Chciałabym, żebyś teraz się odwróciła i zobaczyła, jak wygląda szafa twoich dziewczyn.
Okej. <laughs> To jest wszystko z szafy?
Tak.
Jest tego dużo.
Tak. Co ty myślisz?
Że mam pojemną szafę. <laughs>
<laughs> To na pewno. Chcesz wiedzieć, ile ich jest?
Boże, nie wiem, z pięćset.
osiemset pięćdziesiąt dwie sztuki ubrań.
O Boże.
Jak myślisz, czy twoje córki w dorosłym życiu będą potrzebowały dużo ubrań, czy mało?
No mam nadzieję, że mało. Ja sama mam mało. Wiem, że tego jest dużo, natomiast staram się je też uczyć, że trzeba to jakoś rozsądnie wykorzystywać. Liczę na to, że pomimo tej ilości jednak przekażę im, skąd to się bierze i co, co z tym robić, nie?
Mhm.
Ale może się mylę.
Jesteś gotowa na to, żeby sprawdzić?
Nie.
<laughs> Cieszę się, że się przyznałaś do tego. Dlaczego nie czujesz się gotowa?
Nie wiem, nie wiem, czy sobie poradzę.
Czego się boisz najbardziej?
Nie wiem.
Że zabraknie?
No. Może.
A było tak, że zabrakło?
Było. Dawno, ale było.
I dotknęłyśmy chyba tego, co kryło się za tymi ubraniami. Poczucia lęku, że znowu czegoś może zabraknąć. Jej czegoś kiedyś brakowało. I teraz to leczy. To tutaj tu siedzi.
No. Proszę.